Zapraszam Was do wspólnego przygotowania letnich deserków na bazie jogurtu greckiego z galaretką. U mnie dodatek to truskawki i borówki. Zobaczcie, deserek pięknie się prezentuje, cudownie smakuje, jest niskokaloryczny, nic tylko wcinać. Chodźcie, robimy. Zaczynamy od przygotowania borówkowej galaretki i żeby to zrobić, odmierzamy pół szklanki gorącej wody, takiej wiecie, wrzątku z czajnika. Wsypujemy całą galaretkę i musimy ją dokładnie rozmieszać. Mieszamy, mieszamy. I tak przygotowaną galaretkę odstawiamy do przestudzenia, a w tym czasie przygotujemy sobie pucharki, nasypiemy do nich borówki. Z tego przepisu wychodzi pięć takich dosyć sporych deserków. To są szklaneczki po trzysta mililitrów i sypiemy tutaj boróweczki na spód. Ja mam tutaj dwieście pięćdziesiąt gram borówek, ale już widzę, że, że nie wszystkie pójdą. Ceny borówek są w tym roku zatrważające. Poszłam do takiego małego osiedlowego sklepiku i tam kosztowały sto złotych za kilogram. Zobaczcie, jednak wszystkie rozłożyłam te borówki, więc całe dwieście pięćdziesiąt gram. I nie, nie kupiłam borówek za sto złotych za kilogram, poszłam do innego sklepu i tam kosztowały czterdzieści złotych za kilogram albo pięćdziesiąt, więc już trochę było lepiej i tam już się skusiłam na te boróweczki. Galaretkę przelejemy do większej miski, żeby szybciej nam stygła. I kilka minut i będziemy dodawać do niej jogurt grecki. Galaretka jest już w miarę chłodna, więc teraz dodajemy cały jogurt grecki, czyli czterysta gram. Najpierw dodajmy dwie, trzy łyżki, szybko wymieszajmy. Dobra, i teraz można już całą resztę jogurtu dodać. I teraz to dokładnie mieszamy. Jeśli chodzi o galaretki i owoce, to tak naprawdę możecie wybrać dowolny smak. Ja wybrałam truskawki i borówki, bo są teraz dostępne, ale robiłam też z nektarynkami, można zrobić z mango i będzie też pysznie. Ok, masa wymieszana. I teraz ja taką łyżką wazową będę to nalewać do tych pucharków. Tak mniej więcej do połowy. I tak przygotowane deserki wstawiamy do lodówki. Galaretka musi nam nieco stężeć i bierzemy się za przygotowanie galaretki truskawkowej. Arci, cichutko. Minęło dziesięć minut, zajrzałam do lodówki, galaretka borówkowa już tężeje, więc teraz robimy truskawkową. I znowu tak samo nalewamy pół szklanki wrzątku, wsypujemy całą galaretkę, dokładnie mieszamy i teraz przelewamy do miski. Truskawek też mam dwieście pięćdziesiąt gram, ale zobaczymy, czy wszystkie się zmieszczą. Galaretka przestudzona, więc dodajemy znowu jogurt grecki i to też mieszamy. Deserki wyciągamy z lodówki. One jeszcze nie są tak do końca ym, twarde, ale delikatnie położymy truskawki, delikatnie wlejemy masę i nie powinno się nic stać. Na pewno się to już nam nie wymiesza. Ok, więc tak, tutaj układamy teraz truskawki i tak jak mówię, dosyć delikatnie. Dobra, myślę, że na razie wystarczy, najwyżej później jeszcze dołożymy tych truskawek. No i teraz delikatnie wlewamy tą masę truskawkową i jeszcze kilka truskawek możemy tutaj włożyć, tak żeby nam się nie przelała ta masa. Więc dosłownie parę sztuk. Dobra, więc prawie dwieście pięćdziesiąt gram truskawek nam tutaj weszło.
Dobra, już nie dopycham. I teraz ten deserek na godzinkę, tak myślę około godzinkę, do lodówki i będzie można już go testować, więc słyszymy się za godzinę. Ok, deserki gotowe, tak się prezentują i myślę, że teraz je po prostu spróbujemy, chociaż ja dokładnie wiem, jak one smakują, bo już nieraz je robiłam. Mm. Ja jestem wielką fanką takich galaretkowych deserków, mam nadzieję, że Wy też. Jeśli przepis Wam się spodobał, to jak zwykle proszę Was o zostawienie subskrypcji, lajka i komentarza. I do usłyszenia następnym razem.